Siemano YouTube, witam w kontynuacji treningu push. Zaczynamy, tak jak ostatnio zapowiedziałem, od tej samej maszyny, na której zakończyliśmy trening, tą główną część wyciskań. Natomiast teraz zrobimy wersję J M Press, czyli o ile w wyciskaniach staraliśmy się utrzymać taką linię równą pod ciężarem, żeby stricte obciążać ruch ramienia, a nie prostowanie przedramienia na przykład tricepsem. Tutaj w dole ruchu przedramię jest maksymalnie dociśnięte do ramienia, przez co triceps musi wykonać naprawdę sporo pracy, żeby się z tego jakoś wykopać, z tego dołu ruchu wyjść. Także jest to pierwsze złożone ćwiczenie na triceps w całości treningu. No jeśli nie widziałeś poprzedniej części, to oczywiście zapraszam, wczoraj wleciał film. Jedna seria wstępna tutaj, żeby wyczuć ciężar. Dwie serie robocze z obciążeniem takiego środkowego, początkowego zakresu i w trzeciej serii ustawię ustawienie oporu, które zagwarantuje maksymalne obciążenie początku ruchu z obciążeniem reszty, reszty ruchu, żebyśmy mogli ten triceps solidnie przepracować. Wiadomo, sporo część pracy wykonał już przy wyciskaniach, natomiast zawieram dzisiaj dwa takie główne ćwiczenia pod triceps. Pierwsze będzie to właśnie J M Press, a drugie w drugiej części treningu będzie, w dalszej części treningu będzie to wyprosty na maszynie Nautilus Nitro. Tej samej, która była w pierwszym treningu push, natomiast wchodzi ona na tyle dobrze i też opór jest na tyle korzystny, że możemy sobie fajnie ją w tej części treningu wykorzystać. Chodzi o jakie złożone ćwiczenia na triceps, to na pewno J M Press, dipy, yy, czy na maszynie, czy z, yy, po prostu z zawieszonym ciężarem, czy wszelkie wąskie, wąskie wyciskania naprawdę fajnie się sprawdzą, także yy, na dobrą sprawę mamy trzy różne fajne ruchy, jako, które możemy wykorzystać w tym miejscu treningu. Także można yy, albo wybrać jeden, albo dwa i na zmianę rotować, albo nawet trzy i mieć po prostu trzy rotacje, albo trzymać się jednego i przez długi czas progresować, potem zmienić. Wy-, wyborów jest naprawdę dużo, także to już wszystko od ciebie zależy. Dobra. Specyficzny ruch, chodzi tu dobrze, natomiast te ramiona maszyny mogą się tak schodzić do środka, jak widać, także trzeba by się przyzwyczaić do ruchu. Na pewno jest fajny, ponieważ możemy sprowadzić ramiona do środka. No ale na pewno dziwne jest uczucie z tym, że jak te Jak widać, te ramiona maszyny chodzą lewo, prawo, także zostając w tym szerszym ustawieniu i jak pozwolimy naturalnie tym ramionom maszyny zejść do środka, to będzie spoko. Natomiast mówię, specyficzny ruch, trzeba się przyzwyczaić. Tylko jedna seria tutaj, żeby nie tracić energii i co, lecimy dalej. To był Cybex Eagle, jazda. O, wznosy. Jest to na pewno jedna z moich ulubionych wersji. Natomiast spokojnie, z powodzeniem jesteśmy w stanie tyle samo osiągnąć dla barków, łącząc wznosy na handlach i wyciągu, zwłaszcza ta druga opcja. Także ta maszyna jest super i gdybym ją tylko miał na co dzień, to katowałbym ją na każdym treningu push. Natomiast jeśli nie, to również ustawiając wyciąg na odpowiedniej wysokości też możesz obciążyć początek ruchu czy środek, możesz wszystko dostosować, także yy, tego typu maszyny mogą nam podsunąć jeszcze więcej pomysłów, jak to zastosować w treningu bez nich. Także tym bardziej kolejny argument, dlaczego warto testować różne maszyny, zastanawiać się, co w nich jest dobre, co jak działa, żeby potem postarać się to odwzorować w swoim treningu yy, bez, bez tych sprzętów konkretnych. Dobra, jeszcze na próbę wersja jednorożcz, bo widziałem, jak Jordan tak robi, to też muszę oczywiście spróbować.
Dobra, ostatnie ćwiczenie tego treningu, czyli wyprosty na triceps Nautilus Nitro. Potem jeszcze prawdopodobnie potestuję jakieś maszyny z rozpiętki, ale to już nie ma sensu nagrywać, także e, jeśli chodzi o, o tą część treningu, to tyle. E, było na początku J M Press, czyli złożone ćwiczenie na triceps, potem testowo wyciskanie Cybex Eagle, wznosy Prime e, z trzema różnymi ustawieniami oporu i potem jeszcze testowo wersja jednorącz. I teraz właśnie te wyprosty. Na dziś to tyle i na razie.